Siema, to jest Ciastek, witam was w grze pod tytułem Garbage Take Out Day. Nie tylko ja się cieszę, że mogę w tą gierkę zagrać. Jest to taka krótka horror gierka o wyrzucaniu śmieci, no to może być tym strasznego, to nie? I to chyba tyle mogę powiedzieć, jeśli chodzi o tą grę, więc zagrajmy. Czy to był... Właśnie, coś mi się te dźwięki kojarzyły. To jest dźwięk z... I need to take out the trash. O kurde. O kurde. Ja mam to tak nosić? To dźwięki z Silent Hilla chyba, nie? To były, tak mi się też kojarzy. No co to? Co to? Kot? Kot! Ale fajny kot, to jest ten kot tego, to jest kot z TikToka ten, co się tak śmiesznie patrzy. To jest on chyba, nie? Ja pierdzielę, fajnie. Ale to mamy ważniejsze rzeczy do roboty, bo trzeba wrzucić śmieci, ale gdzie jest śmietnik? I czemu tak pada śnieg? A, tu nie mogę iść. To chyba gdzieś w tą stronę muszę iść, co? Może kot mi wskaże drogę. Dobra, czyli jest noc. Oczywiście w nocy wyrzucamy sobie śmieci. Bo czemu zrobić to, nie wiem, rano? Albo ogólnie w dzień jakiś jasno? Nie, lepiej jakąś burzę śnieżną to zrobić, bo tak. Tutaj muszę wejść? No nie wiem. Tam nie mogę iść, to chyba... Chyba idziemy tutaj, nie? A! Wiecie co? Ale mnie boli wszystko. A, ale mnie boli, proszę, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Dobra. A, mogę biegać, dobra. Dobra, nic się nie stało. Ciekawe, czy mnie ten samochód mógł przejechać, nie? Tak szczerze. Nie podoba mi się, że w tej grze jest taki fof mały. Bo ja wiedziałem, muszę te śmieci tak w kółko nosić, no chyba was coś boli. Dobra, ale czemu ten śmietnik nie jest gdzieś tu na blokowisku, tylko jest... Wiecie. Poza jakby, nie? Jest kot, kot dalej siedzi. Idę się z kotem jeszcze raz przywitać. Witaj, kocie. Ale śmieszny model, powiem. <laughs> Jaki fajny, jaki puszysty w ogóle. O kurde! Nie, i od nowa. Nie, serio? Serio. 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 Nie, muszę te śmieci na nowo targać. Dobra, już tego kota zostawiam w spokoju. Nie no. <laughs> O, no ale czemu? Ale czemu takie coś w grze jest, że jak spamisz, to cię wypierdziela i ci się resetuje gra, no, resetuje się postęp, no jakbym miał już ostatni worek, jakby to się stało, to bym tą grę wywalił, ale tam 4 kliknąłem, poszedł coś innego zagrać. Nie no, się śmieję. Czy ty przejedziesz mnie?
Chyba nie. Byłem szybszy, ale to nic. Dobra, więc wiemy, żeby nie spamić w kotka, bo mnie na orbitę wywali. Jakbym nie mógł, te worki są takie ciężkie, nie mogę, mam dwie ręce, nie mogę dwa worki wziąć naraz? Albo nawet te trzy worki naraz nie mogę wziąć. Dobra, dobra, brachu, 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 co tam stoi, co to jest? Mówiłem, że coś się odpierdziela i tam stoi sobie jakiś cień, za winkla wychodzi. Kurde, jaki on wysoki jest w ogóle, ty jakiś chłopa z 2 metry chyba. Grasz w kosza? Masz 2 metry, grasz w kosza. Nie ma go. Nie ma go. Nie lubię, nie lubię. Nie dość, że FOV jest jakiś, nie wiem, 30. <clears throat> Dobra, a tu mogę zoom w ogóle robić. Dobra, nie, bo musiałem chwilę tutaj przerwać nagranie, bo musiałem. No i uwaga, mamy ostatni worek. Ostatni worek ze śmieciami. Co się może stać, co nie? Jakby... O kurde! Dziadek, co ty robisz? Dziadek, co ty robisz? Dobra, tego się nie spodziewałem. Straszyłeś mnie. Neighbor, przepraszam, nie chciałem cię przestraszyć. Co ty robisz o tej porze? Dzisiaj jest garbage take out day. Rozumiem, ale uważaj. Tutaj idioci chodzą wokół. No właśnie taki jeden mnie przestraszył przed chwilą, nie? Spodziewałem się wszystkiego, tylko nie tego, serio. Spodziewałem się, że nie wiem, że pójdę teraz, wezmę worek i mi ten ziomek wyskoczy. Czemu nie mogę tego kota pod pachę na przykład wziąć i z nim pójść, co? No i mamy ostatnie przejście, znaczy przedostatnie właściwie, ale wydaje mi się, że jak tam wejdę, to mogę nie wrócić na to blokowisko tutaj, na to osiedle, co nie? Ale... Dobra, już mnie... Ale się przestraszyłem, Boziu. Co za debil w ogóle. To, czemu ja temu sąsiadowi nie mogłem powiedzieć, ty weź mi pomóż na przykład, nie? No w dwójkę raźniej, jak już wyrzucasz śmieci w nocy, jakieś śnieżyca, no to już lepiej z kimś to robić, co nie? Nie? Tym bardziej jak jacyś tutaj, jak on to określił, idioci się kręcą. Dlatego ja powiem wam tak, ja wciskam shifta, ja biegnę przed siebie i ja mam gdzieś wszystko, że jacyś idioci tu łażą i... Nic. Wydaje mi się, że mi ze śmietnika on wyskoczy albo coś, nie no proszę, proszę gościu, proszę, błagam, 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 zostaw mnie, błagam, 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 zostaw mnie, błagam, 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 nie bij, nie bij, błagam, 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 nie bij. Nie, ja idę do domu, ja idę do domu, ja idę do domu. Gdzie jest sąsiad? Gdzie jest sąsiad? Gdzie jest sąsiad? Gdzie jest sąsiad? O kurde, nie, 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 nie ma sąsiada, nie ma sąsiada, nie ma sąsiada. Gdzie jest kotek, jest kotek, dobra, nie, ja wracam, wracam na chatę. O kurde, co to jest?
Co to? Worek jeszcze jakiś. No chyba cię boli, co, że ja muszę worek, z którego krew kapie, jeszcze zanieść, z dupy nagle się tu wziął. W ogóle ta gra jeszcze jest wzorowana na jakimś śnie w ogóle tego dewelopera. Gościu, co ty świrujesz, tak? Co ty świrujesz, jakieś sny masz porąbane, jakimś gównie, a mnie nikt nie goni, a ja przeżywam. Nieważne, ale wiecie, o co chodzi, tak? Tak się odzwyczaiłem od nagrywania, bo nie nagrywałem, nie wiem ile, z tydzień chyba czy coś, ale się odzwyczaiłem, tym bardziej jeszcze horror gierki. O, proszę, proszę! A zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, co tu biegnie? Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie, gościu! Biegnie jakiś ziomek z nożem chyba, zostaw mnie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw. Biegnę tyłem i co, i co? Ty on mnie dogania? Nie dogania. Jaki ty wolny jesteś ty? Przepraszam, tak przeżywam, ale no nie mogę, no jakiś ziomek, zostaw mnie! Zostaw mnie! O, epic. After running to the house, the man started to knock on the door. When you enter the apartment, you immediately call the police. The police detained this man. Now you are safe. Okej, czyli zatrzymali go. O, kotik! Ale kotek sobie siedzi fajny. Nie, ten kot jest fajny akurat. <laughs> Powiem szczerze, kot jest fajny, ale nie polecam w niego spamić, bo wtedy. A mamy kredyty. Czy mogę tak... O ja pierdzielę, nie, już muszę kredyty całe obejrzeć. <laughs> Ten kot siedzi. No nie, ten kot to jest MVP tej gry, tak szczerze. Koniec końców ta gra nie była taka straszna, tylko ja po prostu przeżywałem, bo ogólnie głodny jestem, wam powiem szczerze, i jakby chcę nagrać ten film jak najszybciej i sobie zjeść. O, kot sobie ładnie tutaj zamiauczał. No, więc sorry, jeśli cringe trochę, ale mówię, jestem głodny i już się niecierpliwię, żeby to zjeść po prostu. To było Garbage Take Out Day. To fajna gra, dosyć dziwna. Trochę dziwna gra, bo taka dosyć dziwna atmosfera była. Ale to nie znaczy, że ta gra była zła. Była fajna, naprawdę. Koniec końców gra była fajna, ja po prostu jestem no, debilem, nie? Dobra, więc ja byłem Ciastek. To było na tyle z tego filmu. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.